Co?
Burdel, burdel.
To w tym domu burdel tutaj?
Ja.
Ale ta pani z parasolem co robi?
No pani to reklamuje.
Tak? Aha, ten burdel. I co tam jest?
No tam jest... Yy, tak.
Na róże. I ta pani w parasolu reklamuje, proszę państwa, ksiądz Rydzyk w nocy płacze w Radiu Maryja, że czemu nie czytacie Słowa Bożego i nigdy nie widzieliście Biblii, nawet na oczy swoje.
Później
I tego Ireczka podpuściłam tam, żeby ta żebraczka z parasolem podeszła, żeby ona zaczepiła może jakoś tak tego Ireczka. Ale że zobaczyła, że on jest pijany, <laughs> no to przecież nie zaczepi. No burdel, proszę państwa, burdel. Państwo zobaczą. No. Ale po ile to jest?
Nie, bo ta dzisiaj kartka, że jutro będzie impreza zamknięta.
Tak? To znaczy jaka?
No nie wiem jaka, no ale dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty.
Boż. Tak.